Dzisiejszy dzień to wyjątkowy moment w historii naszego klubu. Z ogromną dumą i radością świętujemy awans GKS Piast Rzeczyca do A-klasy. To nie tylko zakończenie sezonu, ale przede wszystkim piękne zwieńczenie miesięcy ciężkiej pracy, zaangażowania i sportowej pasji. Ten sukces nie byłby możliwy bez poświęcenia i determinacji naszych zawodników, pracy trenera, działaczy, a także bez wsparcia, jakie otrzymujemy i spoza boiska. W szczególności pragniemy podziękować gminie Grębocice, naszemu głównemu sponsorowi, za nieocenioną pomoc i zaangażowanie. To wsparcie to nie tylko środki finansowe, ale przede wszystkim wiara w nasz zespół i w lokalny sport. Dzięki Państwu mogliśmy rozwijać się, grać na coraz wyższym poziomie i z dumą reprezentować naszą gminę.
To, co zrobiliście, przeszło nasze, bo wszystkie wyniki mieliście bardzo dobre, bardzo wysokie. Świadczy o tym chociażby ten awans. Życzę wam, żeby w A-klasie nie było gorzej, żebyście również cieszyli się wieloma zwycięstwami, żebyście dali wiele satysfakcji kibicom, żeby mieli wiele, wiele radości. Wszystkim piłkarzom, działaczom i kibicom i życzę wszystkiego najlepszego w nowym sezonie.
Ja tak samo chciałem podziękować wszystkim piłkarzom, panu wójtowi, panu Michałowi i kibicom naszym, którzy za każdym jednym meczu nas wspierali. Czy u siebie gramy, czy wyjazd gramy. Wszyscy razem!
W Rzeczycy narodził się duch, Piast z mieczem, rycerz wśród chmur. Biało-niebieskie barwy jak sztandar, zwycięstwo w sercach jak wieczny żar. Piast Rzeczyca, nasz klub, nasz los. Z B klasy prosto w A klasy głos. Rycerz